Witajcie kochani, w tym nagraniu pokażę Wam topowe produkty firmy GreenWay i co warto zamówić już w pierwszym zamówieniu. I tutaj pokażę Wam takie topowe produkty, które dają natychmiastowy efekt wow. Pierwszy produkt to jest ręcznik samochodowy. To jest ten większy ręcznik samochodowy, który widzicie na tych wszystkich filmikach i nagraniach. I to jest coś, co po prostu jest narzędziem pracy na każdej prezentacji, na każdym spotkaniu na żywo. Możecie po prostu zabrać taki ręcznik ze sobą do znajomych i pokazać im na ich samochodzie, w jaki sposób można umyć samochód w bardzo, bardzo łatwy, prosty sposób. Kolejna rzecz, która jest też takim topowym produktem, to są listki do prania. One mają niesamowity zapach i opowiem Wam kilka lifehacków, które związane są z tymi listkami. One są absolutnie naturalne, mają tylko 5 składników. I teraz pokażę Wam, to jest listek, kiedy mamy mokre ręce na przykład, znaczy zanim zmoczymy ręce, możemy sobie wziąć kawałek tego listka, tak, zmoczyć sobie ręce, zrobić tak i utworzy się piana, którą możemy umyć swoje ręce, możemy umyć ciało, możemy tak samo te listki rozpuścić w wodzie, tak? Możemy sobie wziąć dwa listki na przykład, rozpuścić w wodzie i zrobić taki koncentrat, którym potem później będziemy myć nasze czyściki, tak? Czyli możemy wtedy dać parę kropel tego koncentratu, wodę i sobie uprać czyścik. Dobra, kolejna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest serwetka do mycia naczyń, która jest absolutnym hitem. Tak samo po prostu jesteśmy w stanie w parę sekund, kilka sekund pokazać, jak to działa. Tutaj oczywiście jest nanosrebro, które jest bakteriobójcze i takie coś, takiego czegoś trzeba mieć na stanie kilka sztuk, żeby móc komuś to pokazać, odsprzedać albo komuś powiedzieć: słuchaj, weź sobie to, daj mi tam 20 zł, weź sobie tą serwetkę, sprawdź, nagraj filmik i jeżeli coś u Ciebie nie zadziała, to przyjdź jutro i oddam Ci pieniądze. A jestem przekonana, że nikt do Was nie przyjdzie, dlatego że to działa fenomenalnie. Każdy, kto próbuje ten produkt, po prostu jest pod wielkim wrażeniem. Dobra, kolejna rzecz to jest serwetka do mycia szyb, tak? I ona jest bardzo fajna, dlatego że nie musicie używać żadnych ręczników papierowych, płynów do mycia szyb, żadnych innych, nie musicie na dwa razy, najpierw na mokro, potem na sucho. Wystarczy jedna serwetka, żeby idealnie, perfekcyjnie umyć lustra i szyby.
Kolejna rzecz, którą chcę pokazać, to jest Involver. To jest serwetka do bardzo ciężkich zabrudzeń. A seria Involver to wszystko, co wygląda w taki sposób. To jest Involver, to jest akurat używana serwetka. A Involver, on jest taki, ma taką szorstką powierzchnię, natomiast ta dwustronna serwetka jest taka, że z drugiej strony ma taką gładziutką, uniwersalną też powierzchnię, więc jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o sprzątanie na przykład łazienki, prysznica i jakichś tam foteli i tak dalej. Po prostu wszystko, co jest ciężkie, ciężkie zabrudzenie, felgi w samochodzie i tak dalej. To jest Involver. Jest tak samo dysk Involver i rękawiczka Involver, która ma taką samą strukturę jak ta dwustronna ściereczka. Kolejna rzecz, która jest bardzo, bardzo fajna też, to jest Absolut, to jest serwetka do kuchni, tutaj taka żółta. Ona wygląda w taki sposób. Ona jest do sprzątania kuchni, bardzo fajnie się nadaje tak samo do, jeżeli mamy jakiś zapach nieprzyjemny w lodówce, możemy zmoczyć tą serwetkę i po prostu na mokro włożyć wilgotną serwetkę do lodówki na noc i ten zapach rano zniknie. Ona jest do sprzątania takich wszystkich zabrudzeń w naszej kuchni, więc tak samo bardzo dużo wody wchłania. Jest bardzo, bardzo też fajne, nie musicie mieć kilku czyścików, a tak samo ma w sobie nanosrebro i zabija bakterie, co jest bardzo ważne, zwłaszcza na kuchni, kiedy sprzątamy. To jest splitter, to jest też sponge taki do kuchni, czyścik, który tak samo zawiera nanosrebro i to jest niesamowita rzecz, bo on tak jakby przyciąga suchy kurz. Bardzo jest fajny, ma taką ciekawą powierzchnię, tutaj jak widzicie, i tutaj ma taką drugą stronę. To jest też do sprzątania kuchni. Idealnie się nadaje właśnie, jeżeli Wam się jakaś mąka gdzieś rozsypała czy coś, on nie rozmazuje tej mąki, tylko po prostu ona się przekleja do tego czyścika. Bardzo, bardzo fajny też, jeżeli chodzi o sprzątanie kuchni. Kolejna rzecz to jest taki czyścik do demakijażu, Laska. Używamy go 2 razy w tygodniu. To jest też z nanosrebrem oczywiście. To jest do głębokiego oczyszczania twarzy. Korzystamy z tego, to oczyszcza tak mocno, jak kawitacyjny peeling na przykład, tak?
Jest mega, mega fajny, zamienia nam nawet zabiegi w salonach kosmetycznych. Natomiast jest jeszcze taka serwetka Nega do demakijażu, której używamy na co dzień, która jest taka, też jest silver oczywiście, która jest taka bardziej delikatna i tak samo bardzo wygodna, jeżeli chodzi o użycie. Kolejna rzecz to jest Twist Scrubber, to tak samo jest serwetka do kuchni, ale też fajnie się nadaje do sprzątania łazienki na przykład. Ma taką też powierzchnię tutaj, o, mam nadzieję, że widać, bardziej ostrą, a tutaj taką bardziej gładziutką i tutaj jest taka gładziutka i delikatna. Też jest perfekcyjna, jeżeli chodzi o sprzątanie kuchni. Zwróćcie uwagę tak samo, że jeżeli będziemy sprzątać w taki sposób, że będziemy tą serwetkę tak układać, każdą serwetkę, to możemy potem ją ułożyć tak, możemy tam ułożyć potem jeszcze inaczej i możemy mieć kilka powierzchni do pracy. I możemy jedną serwetką bardzo, bardzo dużo, po prostu bardzo dużą powierzchnię wyczyścić. Kolejna rzecz, którą bardzo chciałam Wam pokazać, to jest Ujut. To jest serwetka do sprzątania uniwersalna. Można wysprzątać tak naprawdę cały dom. I jest jeszcze taki odpowiednik rękawiczka. Serwetka Ujut jest taka delikatna, mięciutka i ja miałam takie swoje doświadczenie, że na tym stole akurat dziecko wylało całą szklankę wody. Ja rzuciłam tą serwetkę na wodę. Raz, dwa i po prostu wody w ogóle nie było. Ona świetnie wchłania wodę i kiedy ona wchłania tą wodę i próbujemy na przykład wycisnąć, to ta woda nie cieknie tak, jak normalnie cieknie z zwykłej ściereczki. Też mamy na grupie taki filmik, gdzie to pokazuję bardziej po prostu, jeżeli chodzi o wchłanialność wody. Dobrze, też fajna rzecz to jest screen do monitorów, też, że możemy wyczyścić monitor bez żadnego wysiłku, bez żadnej chemii. To jest też fajna rzecz, to jest takie też ziarenko, które możemy komuś dać w prezencie. Ogólnie zobaczcie, że to wszystko tak pięknie wygląda, że po prostu świetnie się nadaje na prezent dla każdej osoby. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest pasta Mystic. Niesamowita, ma bardzo piękny, naturalny zapach. To jest pasta, która ma 4 naturalne składniki. Jest bardzo prosty skład, jest bardzo delikatna. A jeżeli chodzi o czyszczenie, jest bardzo efektywna. Naprawdę czyściliśmy Mystic, pastą Mystic takie rzeczy, które na przykład nie mogliśmy nawet domestosem ani żadną inną szkodliwą chemią wyczyścić. Mystic plus Involver to jest idealny zestaw do ciężkich zabrudzeń.
Dobrze, kochani. Także tutaj pokazałam Wam po prostu mniej więcej takie hity, takie najbardziej popularne, topowe produkty. Oczywiście, że tych produktów jest więcej, są w różnych postaciach. Na przykład to jest taka rękawiczka Twist do sprzątania, która też jest bardzo wygodna i zobaczcie, że ta rękawiczka jest tak zrobiona, że kiedy kobieta ma paznokcie, to tam jest takie specjalne zabezpieczenie w środku, które pozwala na to, że po prostu nie złamie sobie te pazurki, tak? Także to jest bardzo wygodne. Tutaj można też rękawiczką wejść w takie miejsce, gdzie zwykłym po prostu czyścikiem ciężko jest trafić, tak? O, w ten sposób. Także dziękuję Wam za uwagę. Róbcie zakupy, testujcie, pokazujcie to swoim ludziom, róbcie filmiki, nagrywajcie swoje własne doświadczenie, bo to są Wasze narzędzia pracy i zacznijcie od siebie. Faktycznie zróbcie sobie eksperyment. Usuńcie całą chemię ze swojego domu i zamieńcie na te rozwiązanie. A kiedy zobaczycie po prostu, jak to działa, to będziecie bardzo, bardzo zadowoleni. I widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.